Siemano, z tej strony Józek, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie na koncie widza. Tutaj, no, całkiem fajne ma te konto, poczekajcie chwilę. Dobra, nagrywam dalej i tutaj przygotował dla nas troszeczkę skrzynek, w tym megaboxa, więc dzisiaj je sobie otworzymy i prosił mnie, widzę w ogóle, że nową postać chyba trafił, bo tak w ogóle ma 0 pucharków nawet, ale prosił mnie bardzo o kiełka, Bi i jakąś z legend. I takie postacie by chciał, żebym mu zrobił, więc zaczynajmy. Pierwsza skrzyneczka, druga skrzyneczka, trzecia skrzyneczka, no, czwarta skrzyneczka, piąta skrzyneczka, szósta skrzyneczka, no i co? I nic nie trafię. Zobaczę jeszcze do sklepu. Jego. Powiedział, że jak wystarczy kasy, to możemy mu kupić gadżet. Całkiem dużo mam na legendarnego zadymiarza mam. Więc poczekajcie teraz, robię trika. Widziałem na YouTubie. Kręcić się na krześle trzeba 3 razy. Raz, dwa i 3. No dobra. I teraz Megabox. Jest, proszę. Naprawdę? Do Dynamike'a? Tak. Kurczę. Ale trochę słabo, ale przynajmniej ma jakąś rzecz. I jeszcze nawet nie stać nas. Nie stać nas nawet na gadżeta. O, ale zarąbista oferta. No dobrze, zagramy sobie tym gadżetem, bo on w ogóle ma taką fajną emotkę do Dynamike'a. Jak sobie wcześniej patrzyłem na jego konto. Może na mapie konkursowej. Nie chcę minusować pucharków. No co kurczę, to już by był koniec odcinka, no trochę dziwne. Tak szybko to otworzyliśmy, a nic nie trafiliśmy. Zapomniałem, bo ja bardzo lubię grać na botach Dynamike'iem. I no właśnie jest ten Star Power, że te dynamity mnie strzelają tak jakby do góry, no. Nie ma Star Powera ten bot. No to jest mój fan.
Kurczę. Uciekłem. O, wow. Tamta Jessie mnie jeszcze tam biła ciągle. Atakowała. No jakoś to przeżyłem. Jakimś to cudem. O, kurczę. No dobra, to było mocne. No może zagrajmy sobie jeszcze jego Gale'em. Widzę po jego postaciach, że bardzo lubi grać Bibi. Ja tak mocno nie mam jej wymaksowanej. I nie chcę na razie. Mogę sobie u fana zagrać. No na takiej mapce to ja co tutaj zrobię? Jak na takich pucharkach.
Slow and steady wins the race.
Może zagrajmy sobie tu. Gale jest całkiem spoko na zadymę. Nigdy nie grałem w ogóle na pierwszej mocy Gale'a, bo ja zawsze to od razu miałem wymaksowanego.
Slow and steady wins the race.
Nie? Teraz miałem punkty mocy, bo to był wtedy stary karnet, no i tutaj dam sobie właśnie tak jakoś. O, to. Nie no, żartuję. Chciałem wygrać.
I'm just gonna rest. Slow and steady wins the race.
No, God, please, no. Okej, zabijcie go! No i za bardzo trudno nie było. No dobra, wyjdźmy sobie i może na solo zagrajmy. No ale ten opening taki marny był. Tyle skrzynek przygotował, a co my trafiliśmy?
Rest for the wicked.
Nic. Trochę będzie smutno, myślałam, że przynajmniej tym Bea trafimy, no. Albo kiełka, jak się ta jedynka świeciła jeszcze. Miałem nadzieję. Okej, dobra. Zabity. Skrzynki sobie rozwalamy. O kurczę, trochę na tej mocy potrwa rozwalanie tych skrzynek. O, tak można ruszyć. No, ale dobra, rozwaliłem. Mam 4 cuby, więc nie tak słabo. Ale zaraz będzie słabo. Ej, zabiję go z ulta.
<laughs> Z ulta go zabiłem. O nie, no ten Gale już zabił. Gale jest najmocniejszą chyba postacią w grze. Może teraz Lou jest całkiem dobry. Ja na razie szukam tego gościa. O, tam jest crewmate. Jestem impostorem. O nie, jednak on się okazał impostorem. Mówiłem, że jestem impostorem, dlatego, bo mam nick impostor. I wpycham do burzy. Ej, czemu on wszedł do burzy? Dziwne. No dobra, gramy sobie tutaj dalej. Jeszcze raz. Dun, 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 dun.
Slow and steady wins the race.
Napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej openingów, jak w ogóle można, bo pod ostatnim filmem z gotowania to nie można było pisać tego komentarzy, no nie wiem czemu. Jakaś blokada, że dla dziecka, jestem niepełnoletni i dlatego jakaś blokada na komentarze. Dobra, tutaj tego gościa. O nie, zaraz mnie zabiją. Dobra. Okej, trochę cików tu jest. Ale i tak trzeba uważać. Musimy dostać trochę. No dobra, gdzie jest? Tam są cubesiki, więc tam gdzieś powinien być strefa. O nie, tam jest gościu, dobra, on ma sok i 5 cubów. Więc na to będzie trzeba uważać. Ja chcę go porobić tak, że go do burzy po prostu. Ej, help. You help. No, no nie. O kurczę, leci z sokiem. No dobra. Nie jest za bardzo mocny. Soczkiem. Chyba za mało wypił. O kurde. No i się przestraszył teraz. Dobra. O kurde. No nie, nie udało mi się go wpychnąć do strefy. Dobra, niech sobie trochę ucieknie. No dobra, tutaj trochę się. No kurczę, no. No i co on robi?
Masz się leczyć, gościu. Dobra, uleczył się trochę, trochę go obiję teraz. O kurczę, trochę to jednak za mało. O kurczę. <laughs> Ale fajna zabawa z nim była. Wiem, mogłem go zabić, ale dobrze, chciałem się z nim tak pobawić trochę. Jednego pucharka teraz potrzebujemy. Trochę krótki będzie ten filmik. No bo coś tak szybko to nim zleciał.
Steady wins the race.
Trochę. Może jakoś jeszcze postać ulepszymy. W sumie trochę mało ten opening był. O nie! Dobra. Dobrze, że on ma tutaj takie małe pucharki, bo tu łatwo sobie będzie mógł wbijać takie 10 tysięcy. No dobra. Wiktor jakiś. Wiktor! Ej, yo! Ej! Chill! Alex?
You showed 'em, Gale. You showed 'em all.
Aby się bardziej mnie bali. Dobra, ten ja go omijam. Kurczę, ale tego Alex już będzie trudno ominąć. Ej, yo!
You showed 'em, Gale. You showed 'em. I might be slow, but I can sure make it snow.
Dobra, strefa go chyba dojechała. O nie! Nita, Nita! Misia ma. Misiola. Okej. Ja mam za to Zozola. <laughs> Dobra, jest. I wygrana.
Old Gale lived to tell the tale.
Gdzie tu jest gostek? To Jackie, dobra, to nie trudno. Z nim też się chcę pobawić trochę. Ej, yo! Show me kids snow. <laughs> O kurczę, no idzie po te soki.
Candy like cotton candy.
Dobra. No dobra, chodź, chodź, chodź. O kurczę, nie mogę. No dobra, musiałam już go zabić. Nie, nie chciałam się z nim bawić. No dobra, tutaj mamy jeszcze kaskę darmową. Ile? O dobra, starczy nam może jednak. Starczy nam na gadżeta. To jeszcze drugiego gadżeta przetestujemy.
Tego gadżeta też nie mam. Naprawdę. Ale ta oferta jest fajna. Za 100 zł można tyle gemów kupić. A jeszcze taki to się opłaca. Tylko że ja nie mam. Ty? I nie dostanę. Pewnie. Pewnie. Nie dostanę pewno. No dobra, ostatnio to już gierka i koniec odcinka chyba. Gram na koncie widza pewnie na odcinek.
Watch out, here I come.
O kurczę, to może coś być w sumie. On w sumie może pomyśleć, że ja zmarnuję wszystkie ataki. No dobra. Nie atakujemy. W sumie coś będę bał Franka. Frank nie jest taki mocny, jak się wydaje. Jak go bym miał ulta, to bym go już na pewno zabił. Więc za tymi ścianami się będzie teraz chował. Nie, ja z nim nie walczę, bo to jest ciemno. No dobra, może się przydał. Chyba tak, bo tak to bym nie miał ataku i co? To bym sobie wtedy wykorzystał to. O kurczę, to już sobie zapomniałam, że to są już mocniejsi gracze. No dobra. To już by było na tyle z tego odcinka. Pa.